Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No, jeżeli jesteście nowi, możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, a my zaczynamy ten odcinek. Co w dzisiejszym odcinku stestujemy sobie Slender Man moda. E, mod na taki horror do farminga. Wyszedł on z dwa dni temu chyba, na takim niemieckim forum e, farmingowym pojawił się właśnie oto ten modpack. No i on waży sobie tutaj, nie wiem ile on waży, chyba trzysta pięćdziesiąt giga, więc w sumie to nie jest dużo. No i co ten Slender Modpack zawiera? Zawiera, jeżeli graliście kiedyś taką grę jak Slender Man The Arrival, to będzie to to samo. Po prostu wgrywamy do D L C i gramy w Slendera Arrivala za darmo, tylko że w wersji farmingowej. No dobra, no po prostu jak pobierzecie, te, link oczywiście do tego moda macie w opisie. Jeżeli pobierzecie tego pada, pa, pa, paka, przepraszam, to macie tutaj ten tutaj spakowany i Slender Mod D L C R A R. To po prostu musicie wziąć, zrzucić, wypakować ten biały plik i wrzucić go do y, tego folderu. Mm, tutaj w-, do tego folderu, jak go wypakujecie, to wrzucacie go do P D L C. Ja tego nie będę robił, bo to już mam. A tą mapę, bo musicie mieć obowiązkowo Slender Map, musicie to wrzucić do folderu oczywiście mods. No więc zobaczymy, jak tutaj to w farmingu ten Slender Arrival wygląda. Jestem bardzo w sumie ciekawy, jak to tutaj ten, ten koleś od modów przemyślał, więc zobaczymy mod na Slendermana we farmingu. No to stestujemy sobie go, więc ja odpalam grę i no, z niej pięknie gra nam się po prostu hmm, wczytuje i musicie po prostu normalnie zaznaczyć, y, tą mapę i to D L C tak jak to normalnie powinno być. Już tutaj widzicie, że nam się zmieniła ta cała tutaj sceneria, te pierdu pierdu, więc no ja już tutaj nie przedłużam. No dobra, słuchajcie, jak widzicie, respimy się koło pick-upa, tak w ogóle jak w-, wchodzimy do gry, to nas z niego jakby wywala i w sumie nie mogę wejść ani w sklep, ani tutaj, kurde, próbuję wejść w sklep, ale się nie da, to jest wszystko poblokowane. Jedynie co odkryłem, co się da zrobić, to, y, wejść w menu i no minimapkę tylko da się robić. Tak wygląda Slender Map, jest tartak i sklep. Nie wiem, czy gościu tego nie wywalił, czy coś, no nie mam pojęcia. I ogółem mamy zbierać osiem kartek, z tego co tam pisali na tym forum, bo oczywiście wszystko musiałem przetłumaczyć. Oczywiście, kurde, jak widzicie, to jest trochę niestabilne, bo tutaj tak się trochę, no nieważne od komputera, po prostu to nam się wszystko tutaj No przycina lekkawo, yy, jak możecie zauważyć. No, no ale odpalamy latarkę, idziemy szukać tych tutaj kartek, jak to się robi w Slender The Arrival. Tutaj mamy jeszcze jakieś skrzywione drzewo. No powiem szczerze, fajna inicjatywa, jeżeli chodzi o zrobienie tego jakby D L C. Ogółem ja się tam nie boję, ja już grałem w Slender Arrival. Oczywiście jak będą live'y, to na pewno też zagramy na żywo. Tu jest jakaś, kurde, nie wiem, górka, co to, co to jest. Mamy zabrać osiem kartek, ale na razie żadnych kartek ogółem nie widzę. I no Slender Arrival też jest tak ciula to zoptymalizowane jak tutaj to, to D L C, no ale no to jest takie D L C stworzone przez kogoś, ma prawo być oczywiście mm, nie zoptymalizowane i oczywiście nie doczepiajcie. I a właśnie, jeszcze jedno, będą aktualizowane, os-, oczywiście to D L C będzie aktualizowane, jakieś tam nowe rzeczy, ale no też je-, działa tylko pod wersję jeden trzy, więc na starszych wersjach farminga nie bardzo sobie, mm, w to, y, zagracie. Tam w ogóle mamy jakiś dom. Zaraz tam pójdziemy, tylko tutaj pójdę. Zobaczymy. No i na razie no nic się nie dzieje. Pierwsza kartka. I ona wygląda tak. Dobra, teraz pytanie, jak się to zbiera. Eee, kurde, jak się to zbiera? Nie no, F to jest latarka. Eee, jak się to zbiera? Naciskacie E. Z E zbieracie te kartki. Dobra, mamy jedną kartkę. I jakaś dziwna muzyczka się odpaliła. No na razie to się nic nie dzieje, bo to jest dopiero pierwsza kartka. E, latarkę możemy gasić, oświecać. Oczywiście widać tutaj taką nakładkę kamery dodali w tym D L C. Ale ona tak jakaś taka jest, e, dziwna. O, jakaś stacja benzynowa z tego co widzę na mapie trafiliśmy. Easy Steel Hits kropka com. Ktoś się tu zareklamował. On, mi się wydaje, że on tą mapę po prostu przerobił z jakiejś mapy takiej seryjnej, która już była. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, szukajmy dalej. No już jakaś tam muzyczka odpaliła. No na razie Slendermana nie ma. Nie wiem od, od której kartki jest skrypt, że on się odpala. Na razie go nie ma. Mm. No tu w tej, w tej hali na razie kartki nie widzę. Zajebiście. No i teraz znowu coś już się tam nam zaczyna dziać. Jak możemy zauważyć. Tutaj gaz. O, tam już coś było. Coś już się zaczyna dziać. Od drugiej kartki już się coś zaczyna dziać. Nie wiem czemu, czemu tak szybko. W The Arrival się chyba tak nie działo od razu. Nord Falling Cool Gas. Hm. Mówię, to jest z jakiejś mapy wzięte. No, znowu mi zaczyna ekran falować, kurde. Gdzieś musi tutaj być. Czyli to fajnie, fajnie to gościu przemyślał, bo ekran faluje, jak on się zbliża. Mm. Tutaj jakieś Kane Engel. No tutaj macie, że to jest niemiecka mapa, macie potwierdzenie, że to jest od niemieckiego gościa wydane. Parking Herge jakieś. Dobra, bierzemy. Trzecia kartka. I... Oj, oj, dobra, dobra, dobra. Jest za nami.
I teraz tak, no tutaj to już raczej kartek nie powinno być. Yy, czy tutaj jakaś będzie? No na razie nic tutaj, kurde, no nie widzę. Drzewo w ogóle jest wrośnięte. Aha, dobra, spoko, dobra, dobra. Musimy iść chyba w las, no tutaj już chyba nic nie będzie. No tu jakaś sobie rzeczka widzę, z tego, z tego co widzę, rzeczka sobie jakaś płynie. Spoko. <laughs> W ogóle patrzcie, jak się wrosło. Ej, bo mi kurde... Aj, jest gdzieś za nami. Oj. No tam stoi, dobra. Musimy przejść i szukać kolejnej kartki. Ile mamy? Trzy kartki, dobra. E, musimy szukać kolejnej kartki, tylko gdzie ona będzie? No kurde, no byliśmy już tam na tej całej stacji. Hmm, może właśnie ten tartak i ten sklep jest podpowiedzią. No idziemy niby w tamtą stronę. Nic na tej mapie innego nie ma, tak naprawdę. Jesteśmy przy jakiejś, przy tej drodze, co mieliśmy wywalone auto. Kurde. No, trzecia kartka już się, już się robi źle. No kurde, z tego co czytałem jeszcze, wyczytałem na tej stronce w ogóle, z tym niemieckim, e, od tych Niemców, to że to jakieś questy się w ogóle zbiera, jakieś są tam levele, nie wiem, ale to będzie chyba rozbudowywane dalej. Mm, kurde. No tam to już chyba byliśmy, nie? Kurde, no nie mogę stać w miejscu, bo on tu gdzieś chodzi. Tam gdzieś stoi. Mm, moment, nie mogę tak chodzić sobie. Mm. No zobaczmy. Te kartki się jakoś dziwnie respią. Ja dopiero do nich podchodzę, to one się pojawiają. Podchodzę do jakiegoś drzewa, to one się... Czwartą kartkę. Oj, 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 dobra, moment, dobra, moment. Trzeba trochę tutaj przyspieszyć tempo, ej, bo ja nie wiem. Bo ta mapka jest tylko ona jest dostępna, ja się nie mogę w ogóle nigdzie depać nic. No bez jaj, że tu jest taka górka, a mogę pod nią podejść? Mogę. <laughs> No to nieźle. Kurde, nieźle. Mogę sobie podchodzić pod takie wielkie górki. Hmm. Kuźwa, o, tu jest jakieś wzgórze. Bo mnie ciekawi, co jest w tym sklepie, bo może ten sklep tam ma więcej kartek skrytych. Mamy cztery kartki dopiero. To, to jest mało, a to jest, jest osiem do zdobycia. Przynajmniej w, tak, tak piszę tutaj. Eee, kurde. Kurde. Teraz nie wiem, gdzie mam iść, bo tak trochę nie mogę się na niego też patrzeć. Mm, znaczy patrzeć. Kurde. Aj, ciężko jest tutaj w ogóle podejść. Był tam na dole. Był tam na dole. Kurde. Ej, czy ja bym do końca mapy doszedłem? Chyba tak. O kurde. No, musimy uważać bardzo, bo się tutaj, kurde, zrespił mi z tyłu. Kurde, tam też się zrespił. Ej, nie zebrałem jeszcze piątej kartki, a on się już tak respi często. E, dochodzimy do tego sklepu w ogóle. Dobra, nie oglądam się za siebie, bo trochę będzie bieda. No i c- co jest? Typie. No on tą mapę przerabiał, bo tu sklepu nawet nie ma.
Ej, bez jaj. Tu nie ma sklepu w ogóle. Jest jakaś latarnia, a tam kuźwa do tej latarni trzeba było iść. No bez kitu, nie? A te kartki chyba się jakoś losowo respią. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale... Z tego co widzę. Eee, kurde, no. Nie wiem co teraz. Kurde, no on idzie za mną, no lezie za mną, no kurde, skrypt jest napisany, że ma za mną leźć. Teraz w tym momencie, ale fajne jest to, że sobie mogę tak zaskoczyć po prostu i to szybciej leci wtedy. Znaczy obejść tą mapę na pieszo nie jest aż tak źle, bo ona nie jest duża. Wiem, że na pewno do tej latarni muszę iść, żeby było dobrze. Kurde. Się tu teraz gdzieś tam respi z tyłu, za mną ciągle idzie, słychać takie szelest tego dziadostwa. No już na drzewach raczej kartek nie będzie, raczej już w takich miejscach bardziej mm, będą. Jakaś ścieżka. Kurde. Teraz on za mną chodzi ciągle. Hmm. Jakby tutaj tak zrobić jakoś, tak go ominąć, kurde, tego typa. Eee... Kurde, tu w ogóle jakaś dziwna ścieżka jest. Tak się nie chcę zwracać za bardzo, bo to tak gdzie... Kurde, działa podobnie. Ja wiem, że jak gadam teraz pewnie głupoty w ogóle, jakieś byle co gadam. Już tu w ogóle coś było. Może tutaj będzie jakiś... Kurde. Oj. Kurde, nie ma. Pięć. Kurde, już się zaraz częściej zaczyna pojawiać. Mi się wydaje, że przy, przy szóstej kartce to już będzie przerypane. To jest w ogóle tartak. Pójdę do tego tartaku. Może tutaj... O, jest latarnia nawet. Może jej się uda. Kurde, teraz to się będzie pojawiał często bardzo. Ja się w ogóle nie mogę oglądać za siebie. Bo... Bo ciężko będzie. Kurde, tam już się pojawia. Kurde, już jest ciężko. Nie wiem, jaki on tu poziom trudności zrobił. No ale nie wiem. No nieważne. W ogóle, no dobra. Kolejna kartka, szósta już. No lecimy. O kuźwa, no i dupa, przegrałem. No kurde no. Szósta kartka, zrobiłem błąd, poszedłem za latarnią. No niestety przegrałem. No słuchajcie, jeżeli odcinek wam się podobał, no to zostawcie subskrypcję. Jeżeli też chcecie więcej takich testów, to piszcie komentarze, oczywiście łapki w górę. Link do tego Slender Moda jest oczywiście w opisie, więc co, ja już nie przedłużam. Myślę, że fajny to był odcinek, że fa fajne jest to D L C na... Znaczy to jest mod, no piszę, że tam jest D L C, ale to jest tak naprawdę mod na Slendermana, więc no myślę, że odcinek się podobał, nie przedłużam. Żegnam się z wami, mówił Nocur, cześć, na razie.